Jak określić swoje cele oszczędnościowe? Marzysz o finansowej stabilności, nowym samochodzie czy wakacjach życia? Dobrze określone cele oszczędnościowe to klucz do sukcesu. Oto jak to zrobić. Zacznij od wizji, co chcesz osiągnąć. Nowe mieszkanie, edukację, emeryturę czy podróż marzeń. Spisz swoje pomysły. Podziel cele na krótkie i długie terminy krótkoterminowe. Na zakup nowego sprzętu w ciągu roku. Długoterminowe. Na oszczędzanie na emeryturę lub dom. Określ konkretną kwotę, policz, ile dokładnie potrzebujesz na realizację każdego celu. Wyznacz realistyczny termin, ustal datę, do której chcesz zgromadzić pieniądze. Dzięki temu łatwiej obliczysz, ile musisz odkładać co miesiąc. Stwórz plan działania, wybierz odpowiednie konto na psio oszczędnościowe, inwestycyjne. Automatyzuj oszczędzanie, ustal stałe przelewy. Regularnie monitoruj postępy, sprawdzaj, czy jesteś na dobrej drodze. W razie potrzeby dostosuj swój plan. Jak wybrać odpowiednią polisę na życie? Ubezpieczenie na życie to ważny element ochrony finansowej Twojej rodziny. Jak znaleźć polisę, która najlepiej spełni Twoje potrzeby? Oto kilka kroków. Określ swoje potrzeby. Czy chcesz zabezpieczyć rodzinę na wypadek swojej śmierci? A może szukasz połączenia ochrony i oszczędzania? Zdecyduj o wysokości sumy ubezpieczenia. Policz koszty życia Twojej rodziny, spłaty kredytów i przyszłe wydatki edukacja dzieci. Dobierz sumę tak, aby pokryła te potrzeby. Wybierz odpowiedni rodzaj polisy. Terminowa ochrona na określony czas do spłaty kredytu. Całkowita ochrona na całe życie, często z opcją oszczędzania. Porównaj oferty. Sprawdź wysokość składek i zakres ochrony. Zwróć uwagę na wyłączenia odpowiedzialności, czego polisa nie obejmuje. Konsultuj się z ekspertem. Agent ubezpieczeniowy pomoże dobrać polisę do Twojej sytuacji. Praktyczny poradnik obliczania zdolności kredytowej. Rozważasz zaciągnięcie kredytu? Zdolność kredytowa jest kluczowym czynnikiem, który bank bierze pod uwagę przy podejmowaniu decyzji. Poniższy poradnik pomoże Ci oszacować Twoją zdolność i lepiej przygotować się do rozmowy z bankiem. Oblicz swoje dochody. Sumuj wszystkie regularne przychody, pensje, wynagrodzenie z umowy zlecenie, dochody z najmu i TPAPO. Banki zwracają uwagę na stabilność źródeł dochodu. Sumuj swoje zobowiązania. Sprawdź wszystkie comiesięczne wydatki związane z ratami kredytów, opłatami za karty kredytowe, abonamentami, innymi stałymi płatnościami. Oszacuj koszty życia. Uwzględnij wydatki na mieszkanie, żywność, transport, media oraz inne bieżące potrzeby. Oblicz wskaźnik DTI. DTI, Debt to Income, to stosunek Twoich miesięcznych zobowiązań do dochodów netto. Im niższy wskaźnik, tym lepiej.
Sprawdź swoją historię kredytową. Pozytywna historia w BIK, Biuro Informacji Kredytowej, znacząco zwiększa szanse na uzyskanie kredytu. Skorzystaj z kalkulatora kredytowego. Wiele banków i serwisów finansowych oferuje bezpłatne kalkulatory zdolności kredytowej. Wystarczy wprowadzić niezbędne dane, aby otrzymać wstępny wynik. Wskazówka. Jeśli Twoja zdolność kredytowa jest niewystarczająca, rozważ spłatę części zobowiązań, zwiększenie dochodów lub wspólne wnioskowanie o kredyt z drugą osobą. Masz pytania? Zapytaj w komentarzu.